Cześć kochani, witam Was na kanale Fishing Skills i zapraszam z tego tajemniczego miejsca spod starego pomostu na kolejną relację. Dziś jest 4 czerwca, wędkowałem pierwszego, drugiego. No i dzisiaj udało mi się wyskubać parę rybek i myślę, że warto już zmontować materiał. Dzisiaj wjechał fajny okoń, bardzo mnie ucieszył. Słuchajcie, poza samymi wędkarskimi przygodami mam dla Was konkurs, który kto obserwuje mnie na Facebooku, ten wie, zapowiedziałem. Jest to konkurs z tytułu przekroczenia magicznej liczby 2000 subskrybentów na kanale. No i jak wziąć udział w konkursie, dowiecie się z filmu. Przedmiotem wygranej będą czeburaszki, które sam wytwarzam. Też część z Was je widziała. W filmach na pewno, też miała w rękach, też pokazywałem je na swoim profilu na Facebooku. Też zapraszam oczywiście na fanpage, tak? Jeżeli ktoś ma ochotę śledzić moje poczynania, to na Facebooku też można to robić. No i co? Zapraszam na seans, łapkę zostawcie, wpiszcie jakiś komentarz poza tym konkursowym, tak trochę już spoileruję. I co? Wszystkiego dobrego, no do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się, cześć.
No dobra, moi mili, Dzień Dziecka, czas zacząć. Jest wieczór, 1 czerwca. Jak widzicie, mój Jeep niestety zmarł. Zmarł. Powiedzmy, że jest chory i czekam, aż ktoś się nad nim zlituje i będzie chciał go naprawić, co nie jest takie łatwe akurat z tą marką. Z Belony nie będzie relacji w tym roku. Może do tego filmu wrzucę jakieś kilka migawek. Na 5 czy 6 wypadów miałem 3 belony chyba doholowane, ze 2 czy 3 spady. Nie wstrzeliłem się całkowicie w rybę. Także nie ma co tam kleić jakiegoś odcinka, mówić jaka była pogoda, czy woda mokra, czy słona. To nie jest klimat, jaki chcę mieć u siebie na kanale. U mnie mają być przede wszystkim ryby. Tak, a potem się rodzą jakieś pytania. Ja na nie chętnie zawsze odpowiem. Ale nie robimy materiału bez ryb. O, woda się trochę podniosła. Te paliki ostatnio dumnie stały nad wodą, a teraz są mniej więcej równo. Także trzeba próbować. Ok, jest moja miejscóweczka. Cyk i lecimy. To co, pierwszy rzut blisko trzcin. W same zaczepy. I woda już powinna być cieplejsza. To możemy sobie pozwolić na nieco mocniejsze podbijanie. Jak to nie przyniesie rezultatów, to zwolnimy prowadzenie. Ale tam bardzo chcę mocno podbijać, bo jest mniejsze ryzyko trafienia w zaczep.
I proszę, pierwszy sandacz. W pierwszym rzucie, autentyk. Niewielki sandacz. 40 może, nawet chyba nie. Także zaraz go doholujemy. O! Chodź, miśku, chodź. Nawet hamulca nie wybiera. A hamulec jest tak dość okoniowo ustawiony, powiedziałbym. Ale jest ładny i czarny. I jest po grubym tarle, co widać po jego pysku. Zobaczcie, jak on jest pokaleczony. No, złapałeś podbierak. Całkiem to było niepotrzebne. Zobaczcie, jaki paskudnie czarny, w sensie pięknie czarny pyszczek. Cały porysowany. Mały trzydziestaczek, ale jest sandacz. Jest ryba. To jest mega płytko tutaj. Tu w rogu nie ma pół metra nawet. Ale trzeba ten narożnik też dobrze obadać. No właśnie. Słuchajcie. I proszę, trzeci rzut. Mamy okonia. Nie jest to jakiś rekord, ale jest na tyle ciężki, że wróci w podbieraczku.
Słuchajcie, dzisiaj obławiam tą okolicę. Te połamane pomosty. Zobaczymy, czy coś skubnie. Pora nie jest wędkarska, bo jest 4:30, może 5. Tam jakieś chmury burzowe, tu słońce, jest sporo wiatru. Postaram się wbić na te miejscówki i zobaczyć, co tam siedzi. No i mamy sandałka. Taki podwymiarek może będzie. No, trochę teraz zaczął walczyć. No, podwymiarek. Nawet nie podwymiarek, słuchajcie. 40 w wielkich porywach, naprawdę. Także nawet nie podwymiarek. No ale fajna rybka. Hol dałeś, jesteś w porządku. Drabina do Świętego Piotra w układzie horyzontalnym.
To jest bardzo bezpiecznie, to tylko źle wygląda. Z tych desek można by jeszcze łajbę zbić i nią pływać. Młode bolki, zobaczcie, stoją. Cała ławica. Jak one się tak spokojnie kąpią, to tu nie będzie rewelacji. Tak czuję. Zobaczymy w zakamarkach. O, coś chwyciło. Jest fajny okoń. Nie jakiś super piękny, ale pokazać można już takiego. To żaden wstyd. Nie będziemy go tutaj mierzyć, ale jest fajny. Wracasz do wody, a ja dzięki tobie mogę zmienić miejscóweczkę, chociaż oddam jeszcze 3 rzuty, żeby nie było. Mamy kolejny pomost. Trzeba na niego wleść. Się nie połamać najlepiej. No i proszę. Mamy sandacza. No i to już chyba będzie wymiar. Tak ładnie uderzył. Już telepie. Teraz zobaczymy, co to za ustrojstwo. Trochę wam słoneczko świeci, aha. Tu mi nie wchodzi dziadygo. No już jest fajny, ale oparł się o słupek. Nie wierzę. Teraz musimy obejść. A tu obejście to nie będzie proste. Asekuracja łokciem. Mam cię. Dało się. No chodź. Odpocznij chwilę. Ja może rozstawię kamerkę, może bym cię pokazał nawet. Taki koło 50 chyba.
Już Wam pokazuję. Proszę, taki niewielki sandacz, ale już dał fajny hol. Tym bardziej, że znał swoje miejscówki, wiedział, gdzie może uciekać. No, przyjemna rybka, około 50 cm, także akurat wymiarek. Żegnamy się z kolegą. Zaraz zobaczycie, jak będzie odpływał ładnie. O, już go nie ma. Tyle go widzieli. Sandacz narobił rabanu, także zmieniamy stronę pomostu. I zaraz rzucimy sobie w mój ulubiony spot okoniowy, czyli na narożniczek. Tam. Poprawka na wiatr, czyli trochę bardziej w lewo muszę celować. Ok. Za daleko. O, niech opada. I siedzi okoń. Ulubiony spot okoniowy. No, tak idziesz jak 25. Co go odprowadzało? Chodź, miśku, szybko. To z góry wyglądałeś na mniejszego, ale jest te 25, nie, 22, 3. Miśku, nic ci się nie stanie. O, poprawiłem dokładnie w to samo miejsce. To fajnie wiedzieć, że okoń jest tutaj, gdzie ma być. No właśnie. Dwa rzuty, dwa okonie. Nieźle. Ten jest mniejszy, chociaż może nie. Idzie głęboko bardzo. Ale mniejszy. Ewidentnie. Chodź, miśku. Ale przez to, że wędkuję dzisiaj jedną gumą, bo wszędzie miałem brania fajniejszych, gorszych ryb. Oczywiście w materiale nie zobaczycie większości, bo jak nic nie gadam i jestem gdzieś tam wytrącony, to bez sensu. I nie zmieniam gumy. Nie miałem ani jednego zaczepu, po którym bym stracił przynętę. Także też fajnie.
Nie wierzę. Rzut na 2 metry. O, zobaczcie. Czerwiec. Wszystko wytarte, ale ten jeden samczyk nie. On nie zrzucił depozytu nigdzie. Leć. Już tego pewnie nie uczyni. Dobra, 4 czerwca, kochani. Zobaczcie, jak to zarosło. Także będzie chyba materiał z tych 3 dni. Czyli 1, 2, 4 czerwca. Stoczniowe podboje. No i konkursik, o którym powiem później lub powiedziałem na początku filmu, nawet już nie wiem, bo jeszcze go nie zmontowałem. Ale zarosło. No to porzucamy na ryzyku. Woda jest mniej przejrzysta, co tutaj, w tym miejscu akurat nie jest czymś złym. Zobaczymy, czy sandacz się skusi jakiś. Z opadu. Podbicie, pauza. Podbicie, opad, pauza. Podbicie, opad, pauza. Podbicie, opadzik, pauza. Ja wiem, że dla większości osób łowienie sandacza przy pełnej lampie 25 stopniach to jakaś abstrakcja, ale uwierzcie mi, że się da. Jak są, to można je skusić. Ajajajajajajajajaj. I tak blisko byłeś. I coś trzymało jeszcze na koniec. Cholerka. To jeszcze raz. Ach. Gaduła. Chyba mamy okonia. Fajnego. Chwycił z dna od razu po rzucie. Fajny okoń czy niewielki sandacz? Zaczynam się teraz zastanawiać. Chyba będzie sandacz. Tak, niewielki sandacz. Także to tyle na temat patelni, pełnej lampy i łowienia sandaczy w dzień. Chodź tutaj, chodź. Dobra, odpoczywaj. No, taki zestawik, słuchajcie. Moja czeburacha. To będzie przedmiot właśnie konkursu. To będą te czeburaszki malowane wysokiej jakości żywicą jubilerską. Nie wiem, czy to wygląda fajnie, czy nie fajnie z waszej perspektywy. Także jakieś zestawy przygotuję i to będzie przedmiot konkursu. Pewnie rozdam ze 100 sztuk w gramaturach 3 i 4. Myślę, że po 10 takich i takich dla każdego z 5 zwycięzców. No i co, Miśku? Lecimy do wody.
Siedzi. O. Jaki silny, Jezus Maria. Tak mały okoń z taką siłą, no coś wspaniałego. Ledwie wpięty na offseciku. Za samą skórkę przy wardze. Tu ma jakieś rany jeszcze potarłowe, podejrzewam. Leć, kolego. Chociaż wiesz co? Chwilkę wytrzymaj. Bo tam był mocniejszy zawodnik. Nie chcę sobie szansy odbierać. Czekaj, synek. Chodź w cień. O, idealnie. Ajajaj, był atak. Mam cię. Mam cię, kolego. Ależ jest bomba. Co ja tu muszę zrobić? Pięknie się wpiąłeś. Chodź. Chodź, miśku. <laughs> Mamy schaba. Słuchajcie. Także małego już wypuścimy, bo go zaraz ten duży zagniecie. Mały śmigasz stąd. Fuh, chodź. Teraz spokój. Piękne bydle stoczniowe, ale złoty jak karaś prawie. Cyk. Mamy. Mamy to. Odpoczywaj chwilę. W cieniu oczywiście. Pokażemy Cię do kamery. To sobie możesz szaleć ile chcesz. Jesteś w cieniu. Energii masz moc pełną. Kurczę, nie mam tej siatki mojej, ale 10-15 minut wytrzymasz. Dobra. Druga kamera. Jedziemy z koksem.
Kolejne stoczniowe 30 plus z miękkim brzuchem. Jest to kolejny okoń, który niedawno się tarł, wytarł się. No i co? I musi teraz zbierać pokarm. Zaraz go zmierzymy. Myślę na oko 33 cm, 32. Zobaczymy zaraz. Dobra, słuchajcie, jeszcze szybciutki pomiar tego bydlaczka. Zobaczymy, co to jest, ile ma centymetrów. O, zawyżyłem. 31, słuchajcie. 31 centymetrów jedyne. Jedyne. No, zależy kto jak. Oczywiście to jest kwestia ambicjonalna. Słuchajcie, puszczamy go. Trzymaj się, ziomuś, piąteczka. I popłynął. Żeby wziąć udział w konkursie, tak bardzo szybko, będę się streszczał, należy być subskrybentem kanału Fishing Skills. Pod tym filmem na kanale Fishing Skills, nigdzie indziej, nie na żadnym Facebooku, TikToku i tak dalej, a na kanale Fishing Skills, poza tym komentarzem, który chcecie jakiś napisać, wpiszcie oddzielny komentarz z jednym słowem, słowem konkurs. Ja w odpowiedzi na ten komentarz napiszę Wam numerek startowy i ten numerek startowy będzie potrzebny do losowania. Losowanie standardowo zrobimy na jakimś live'ie i słuchajcie, żeby było uczciwie, dzisiaj jest 4 czerwca, a jutro jest 5, może mi się uda zrobić upload, jak nie to 6. 2 tygodnie na zbieranie zgłoszeń, czyli do północy z 20 na 21 czerwca będę przyjmował zgłoszenia i nadawał Wam numerki startowe i myślę, że gdzieś pod koniec miesiąca uda mi się zrobić jakiegoś live'a, losowanie, w którym wyłonię 5 szczęśliwców. Także wszystkiego dobrego Wam życzę z tego miejsca i do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się, cześć, hej!